Teraz ja, ty, ojojojojoj. Teraz ty, ja. Teraz ja, ty. Coś jakby nie wiem, a nie wiem, bo ten level zamknęliśmy przed niebem. Teraz ty, ja. Yo! Ej, mów, jeśli trzeba ci znów kolejnych słów, tak łatwo wychodzą ci z ust. Ja te swoje, że wbijają się w mózg, jak sercem nóż. I cóż, że boli to je wypluwać jak już i jest za późno. Już razem nie sięgamy do chmur, nie mogę latać, już nie trzeba mi piór, tylko w dół. I nieważne, że oddałbym tyle, żeby cię dotknąć na końcu i na początku jest samotność. Teraz ja, ty, coś jakby nie wiem. Teraz ty, ja. Teraz ja, ty. Coś jakby nie wiem, a nie wiem, bo ten level zamknęliśmy przed niebem. Teraz ty, ja. Uh. Siedząc tu i czekając na jakiś cud, patrząc jak ucieka cały twój trud, to ty brud moich uczuć, spróbuj to poczuć, nie mając nic, używając swych oczu. Płacz, tego tak naprawdę ci brak. Jestem tu, czekam i daję ci ten znak. Patrz, to jest jak powolne umieranie. Wypluj mnie już, niech się stanie. Idę, a moje serce nie przestaje bić. I wciąż idę, a w mojej głowie niebezpiecznie nic. Yo, yo. Gubimy miejsca, odnajdujemy ludzi co krok. Budzi się mrok, opada na mój blok i twój blok to dla miasta. Tak rodzi się noc, nie widzę nas tam. Jedna gwiazda szuka tu swojego gniazda i zgasła. Tu każdy żyje, by żyć, ale o sobie już nie wiemy prawie w ogóle nic. Kolejny mit, puste słowo i krzyk, zamknięte okno. Na końcu i na początku jest samotność. Nie obchodzi mnie cały świat i to, że jest gdzieś obok. Kolejny dzień, nie chce mi się nawet ruszyć głową. Pomiędzy nas płynie sygnał wysyłany w kosmos. Ej, mów, jeśli trzeba ci znów kolejnych słów, tak łatwo wychodzą ci z ust. Teraz ja, Ty, ojej, oj, oj, oj. Teraz ty, ja. Teraz ja, ty, coś jakby nie wiem, a nie wiem, bo ten level zaczęliśmy przed niebem. Patrz, to jest jak powolne umieranie. Wypluj mnie już, niech się stanie. Ile, a moje serce nie przestaje bić. I wciąż ile, a w mojej głowie niebezpiecznie nic. Teraz ja, ty, coś jakby nie wiem, a nie wiem, bo ten level zaczęliśmy przed niebem. Teraz ty, ja, punkcik na mapie i powiem, że to co było, nie było, to się wydaje. Teraz ja, ty, coś jakby nie wiem, a nie wiem, bo ten level zaczęliśmy przed niebem. Teraz ty, ja, punkcik na mapie i powiem, że to co było, nie było, to się wydaje.
Nauczyłeś się angielskiego w tej szkole? Yes, I don't. <laughs> A czego jeszcze?
Polskiego.
Polskiego?
Matematyki.
I?
Szymon, zobacz, co zaznaczyłeś w trzecim życia.
Życia? No pani...
Budowlanka is the best.
Tak.
Nasz punkt rekrutacyjny do szkoły. Tutaj dostaniecie wszystkie dokumenty, które Wam są potrzebne do wypełnienia i do złożenia w szkole. Dostaniecie pierwsze wskazówki, co trzeba zrobić, żeby się dostać do naszej szkoły. Jeżeli ktoś jest niezdecydowany jeszcze do końca, tutaj można też dostać każdą informację na temat e, kierunków, e, których się tutaj uczymy w naszej szkole. O profilu technik budownictwa, e, technik informatyk, technik ekonomista, technik hotelarstwa, technik żywienia i usług, usług gastronomicznych. Są to czteroletnie szkoły, szkoły zasadnicze, szkoły zawodowe. To są trzyletnie szkoły o profilu kucharz i monter zawodu, zabudowy i robót wykończeniowych w budownictwie. Technika zawodowe odbywają praktyki zawodowe w czasie uczenia się. Są to praktyki odbywane zarówno w czasie jednego dnia w tygodniu, zależy od to, od w której klasie jesteście, bądź są to miesięczne praktyki zawodowe i klasa hotelarska i klasa informatyczna odbywa te praktyki, jest taka możliwość odbywania tych praktyk za granicą. Do tej pory hotelarze byli w Anglii i we Włoszech na praktyce czterotygodniowej, a informatycy byli tylko w Anglii.